Cześć! Po dłuższej przerwie znów jesteśmy w Wałczu. W końcu to miasto, do którego warto wracać. Dziś pokażemy Wam między innymi jak potencjał przyrodniczy Wałcza i regionu sprzyja uprawianiu sportu i aktywnej turystyki. Zaczynamy!
Znakiem rozpoznawczym Wałcza i całego powiatu wałeckiego są piękne krajobrazy i naturalna przyroda. Wyjątkowe położenie miasta nad jeziorami od lat wykorzystują sportowcy, dzięki czemu może się tu rozwijać między innymi wioślarstwo i kajakarstwo.
Każda historia ma swój początek, także ta sportowa, i właśnie Wałeckie Ateny są takim miejscem, gdzie młodzi zawodnicy zdobywają nie tylko wiedzę, ale i sportowe szlify.
Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Kazimierza Wielkiego, zwane Wałeckimi Atenami, powołano do życia zarządzeniem króla Jana Kazimierza w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku jako kolegium jezuickie. Pod koniec osiemnastego wieku przystąpiono do budowy nowego gmachu szkolnego, który po wielu modernizacjach zachował się do dziś.
Szkoła ma niezwykle bogatą historię łączącą dzieje Niemiec i Polski. Dzisiaj jednym z ważniejszych elementów działania placówki są klasy mistrzostwa sportowego.
Od lat absolwenci pierwszego L O z sukcesami kontynuują naukę na uniwersytetach i politechnikach, ale to, co wyróżnia absolwentów Kazika, to liczne osiągnięcia na mistrzostwach Europy, świata i medale Igrzysk Olimpijskich.
Popularny Kazik, który za nami, to jest najlepsza od lat szkoła w regionie. Co stoi za sukcesem tego miejsca?
Myślę, że przede wszystkim samo nauczanie, ale to też, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku podjęto decyzję o utworzeniu Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Szkoła ma swoje tradycje, jest to jedna z najstarszych szkół w regionie, myślę, że też i w Polsce. Pierwsze historyczne wzmianki o, o tym mówią, że w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku powstało kolegium jezuickie. Sto lat później, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, została szkoła już wymurowana z cegły i te, część tego budynku jest tu do dzisiaj. On jest, te, te mury pamiętają tamte czasy.
I te mury pamiętają tamte czasy.
Szkoła, która wychowała wielu wspaniałych absolwentów, ale również, y, mistrzów olimpijskich.
No właśnie, bo szkoła ta jest kuźnią talentów sportowych także.
Tak, szkoła jest kuźnią talentów sportowych w dwóch dyscyplinach, w wioślarstwie kobiet i kajakarstwie klasycznym, y, kobiet i mężczyzn.
Jeżeli chodzi o wioślarstwo, to już od Moskwy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pierwsze sukcesy na igrzyskach, również kajakarzy, naszych tutaj miejscowych zawodników, wielu wspaniałych sportowców. Właściwie od Moskwy do Paryża szkoła miała swoich absolwentów na Igrzyskach Olimpijskich. To jest, jak dobrze pamiętam, to chyba dwudziestu ośmiu absolwentów tej szkoły było na Igrzyskach Olimpijskich. To jest naprawdę piękna, piękna liczba, ale zarazem był niesamowity wyczyn, żeby tylu wspaniałych sportowców wykształcić.
Jakie sportowe talenty i olimpijczycy chodzili tutaj do tej szkoły?
No, ja oczywiście wszystkich nie wymienię, ale tacy, którzy na dzisiaj już wszyscy znamy, to jest Paweł Baraszkiewicz, trzykrotny albo czterokrotny olimpijczyk, Karolina Naja, która jest czterokrotną olimpijką i, i taką multimedalistką, dalej trenuje. Zapowiedziała, że to są już jej ostatnie przygotowania do Igrzysk Olimpijskich, ale mam nadzieję, że jej doświadczenie i jej wiedza zaprocentuje właśnie tutaj w tej szkole i w tym mieście i w powiecie, żeby młodzież brała z niej przykład i żeby mogła również uprawiać tę dyscyplinę sportu. Pokazuje, że można trenować bardzo ciężko, bo to trzeba bardzo ciężko pracować, żeby osiągnąć sukcesy i zdobyć medal olimpijski, ale również ma swoje marzenia, chce prowadzić swoją firmę i również wspierać młodych adeptów sportu. To jest bardzo ważne. Beata Mikołajczyk, również jej partnerka z Łódki, która również razem z nią zdobywała te szlify tutaj w tej szkole i była olimpijką i zdobywała medale. To są zawodnicy, którzy są generacją, bym powiedział, jeszcze najmłodszą, ale już powoli się będą wycofywać ze sportu i czekamy na nowe talenty, które zasilą właśnie tu naszą szkołę i również będą reprezentować Wałcz, Polskę na arenie międzynarodowej.
Wałcz to sport, sport to Wałcz, prawdziwa kuźnia talentów. Aż trzydziestu sześciu olimpijczyków albo pochodzi z Wałcza, albo właśnie tu budowało swoją sportową formę. W latach dwudziestych i trzydziestych minionego wieku Niemcy rozpoczęli budowę ośrodka sportowego. Po zniszczeniach wojennych te prace kontynuowali Polacy. Na Bukowinie powstał Centralny Ośrodek Sportu, Ośrodek Przygotowań Olimpijskich. Ze względu na specyfikę naturalnego ukształtowania powierzchni jeziora Raduń, to miejsce do treningów upodobali sobie wodniacy. Jednak tutejsze lasy, pofałdowane tereny i szybko regenerujący siły klimat sprawiły, że do Wałcza przyjeżdżali także lekkoatleci. Tu trenował nasz słynny lekkoatletyczny Wunderteam.
Dziś ośrodek na Bukowinie to nowoczesny kompleks tętniący życiem. Warto przekonać się o tym na własnej skórze.
Płyniemy właśnie jeziorem Raduń. Jak ważne w ogóle jest to miejsce dla krajowego sportu?
Dla krajowego sportu jest to, a zwłaszcza kajakarzy i wioślarzy, jest to najważniejsze miejsce. Jest to jezioro rynnowe położone w przepięknym krajobrazie starodrzewia bukowego. Mają tutaj do dyspozycji wioślarze dwukilometrowy odcinek toru, gdzie szlifują formę do wszystkich mistrzostw wszelkiej rangi. Jest tutaj też tysiącmetrowy tor kajakowy i mają dodatkowy tor, tak zwany w zatoczce, gdzie jeżeli warunki atmosferyczne nie sprzyjają, mogą tam spokojnie, wiedząc, że jest to zacisze, trenować.
Specjalizujecie się w sportach wodnych, ale nie tylko.
Ale nie tylko, tak. Głównie woda, ale też hokej na trawie. Od zawsze są tutaj lekkoatleci, zwłaszcza teraz po wybudowaniu nowej hali oddanej w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy bardzo dużo sportowców od dyscyplin rzutu młotem po biegi, wszelkie, wszelkie lekkoatletyczne.
Ilu sportowców w ciągu roku w ogóle gości w Wałczu i w Wałeckim COS-ie?
W skali roku to już od kilku lat powyżej osiemdziesięciu tysięcy grupa takich tych osób związanych ze sportem przewija się przez ośrodek. To jest bardzo dużo.
To jest ogromna logistyka, no właśnie.
Tak jest. To jest, to jest olbrzymia logistyka, stąd nasza kolejna inwestycja na wjeździe do centralnego ośrodka. Jesteśmy na etapie postępowania przetargowego na wybudowanie studwudziestomiejscowego hotelu, internatu i wierzę, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ten obiekt zostanie oddany do użytku i będzie też perełką C O S.
Jak to wpłynie, jak ta inwestycja wpłynie na funkcjonowanie C O S-u?
Wpłynie tak, że na pewno kolejne grupy sportowców jak siatkówka, koszykówka, które są bardzo mocno zainteresowane tutaj przyjazdami, odbywaniem zgrupowań i dla nich właśnie warunki w nowoczesnym obiekcie, z doskonałą odnową biologiczną, z doskonałą kuchnią są bardzo ważne.
Jeżeli chodzi o bazę, czym dysponujecie?
Dysponujemy nowoczesną halą, dysponujemy świetną odnową biologiczną, basenem, halami sportowymi do koszykówki, siatkówki. Jak jesteśmy na wodzie, to torem wodnym. Także każda dyscyplina, która przyjedzie, zapasy, judo, karate, boks, mają dedykowane sale dla swojej dyscypliny, wyposażone w sprzęt, który ich interesuje.
To tutaj, w tym miejscu, swoje sportowe talenty szlifują najlepsi sportowcy w kraju. Tu ich można spotkać.
Dokładnie tak. Dzisiaj na ośrodku też e, wchodząc do Łodzi spotkaliśmy wicemistrzynię olimpijską Julię Szeremetę, która trenuje obecnie, ale to nie tylko Julia, jest bardzo wielu sportowców z czołowych stron gazet, topowych sportowców, ale też tych, którzy na co dzień ciężko trenują, a niekoniecznie muszą być na łamach prasy.
Albo w przyszłości takie wyniki osiągną.
A, a w przyszłości wierzę, że takie osiągną, bo mają ku temu najlepsze warunki.
Najbardziej zasłużeni dla wałeckiego sportu zawodnicy doczekali się iście gwiazdorskiego upamiętnienia. Aleja Gwiazd nad jeziorem Raduń to wyraz uznania dla sportowców i ich osiągnięć.
Znajduje się tu kilkadziesiąt płyt pamiątkowych wraz z tablicami informacyjnymi poświęconymi poszczególnym zawodnikom. To przede wszystkim członkowie lekkoatletycznego Wunderteamu, wybitne osobowości sportów wodnych i wałeccy olimpijczycy.
Spacerując malowniczą promenadą, warto poświęcić chwilę i na takich tabliczkach poczytać o wybitnych zawodnikach, którzy na trwałe zapisali się w historii sportu.
Na nas jednak już czas. Opuszczamy Wałcz i kierujemy się do Tuczna, gdzie czekają na nas kolejne atrakcje.
Nie minę się chyba z prawdą, mówiąc, że Tuczno to jedna z pereł powiatu wałeckiego. Urokliwie położone miasto o bogatej historii to przepis na turystyczny sukces. Zatem zwiedzamy.
Tuczno od średniowiecza było związane zarówno z Pomorzem, Wielkopolską i z Brandenburgią. Historia miasta pokazuje, jak złożone były relacje polsko-niemieckie na przygranicznym Pojezierzu Wałeckim. W tysiąc trzysta trzydziestym ósmym roku powstała najstarsza budowla i symbol miasta, Zamek Wedlów. Pochodzący z Niemiec ród Wedlów był przez wieki związany z Tucznem. Wedlowie pełnili ważne funkcje zarówno w państwie brandenburskim, jak i później w Rzeczypospolitej, przyjmując do nazwiska człon tuczyński. Kolejną historyczną atrakcją Tuczna jest późnogotycki kościół z pierwszej połowy piętnastego wieku. Imponujący i surowy z zewnątrz, we wnętrzu skrywa dzieła o wysokiej klasie artystycznej, jak chociażby barokowe ołtarze z obrazami ze szkoły gdańskiego malarza Hermana Hana.
Wnętrze świątyni robi ogromne wrażenie, ale będąc tutaj warto również spojrzeć w górę.
Tuczno to nie tylko historia, to także, a może przede wszystkim, wyjątkowa przyroda. W granicach administracyjnych miasta znajdują się trzy jeziora – Liptowskie, Tuczno i Zamkowe. To one w znacznej mierze stanowią o charakterze miasta.
W okresie letnim turystów do Tuczna ściągają plaże i kempingi, a niemal przez cały rok szczęścia nad wodą i to często z sukcesami szukają tu wędkarze.
Dla entuzjastów turystyki aktywnej w okolicach Tuczna wytyczone są liczne szlaki piesze i rowerowe. Wartość przyrodniczą tych okolic podkreślają trzy rezerwaty przyrody: Mszary Tuczyńskie, Leśne Źródła i nad Jeziorem Liptowskim.
Powiat wałecki pełen jest cennych przyrodniczo miejsc, ale chcąc zobaczyć kolejne, opuszczamy już Tuczno i wyruszamy na południe.
Na koniec programu docieramy do Człopy. Jak głosi hasło promocyjne, to miasto po drodze, które przecina Krajowa dwudziestka dwójka. Człopa to jedno z najstarszych miast w regionie z ponad siedemset pięćdziesięcioletnią historią. Miasto jest położone nad trzema jeziorami, a przez jego główną część przepływa rzeka Cieszynka.
W samym centrum Człopy znajduje się kościół pod wezwaniem świętego Antoniego z lat trzydziestych dwudziestego wieku.
Świątynia została wybudowana w stylu neogotyckim, zaś wnętrze zostało urządzone w stylu tyrolskim. Z kolei na pobliskim wzniesieniu warto zwrócić uwagę na charakterystyczny budynek Urzędu Miasta i Gminy. Przy samym lesie znajduje się Dom Kultury z biblioteką i hala sportowa. To miejsce o ponadregionalnym charakterze, tworzące doskonałe warunki do współpracy na płaszczyźnie kultury i sportu. Dla spragnionych wiedzy ekologicznej, w szczególności tej przyrodniczej, powstał ośrodek edukacji ekologicznej przy Nadleśnictwie Człopa.
Historycznie Człopa była grodem położonym w pobliżu terytoriów plemiennych Polan i Pomorzan. Być może uda nam się tu natrafić na pozostałości prasłowiańskiej osady.
Zachowane do dziś pozostałości grodziska stożkowego z ósmego wieku znajdują się wśród mokradeł przy ujściu Cieszynki do jeziora Kamień. W czasach swojej świetności grodzisko było otoczone wałem o średnicy około stu metrów i chronione fosą.
Przekazy historyczne podają, że w czasach Bolesława Chrobrego była to siedziba Dzierży Kraja, pierwszego wymienianego w historycznych podaniach władcy Człopy. Dziś, jak widać, władzę nad tym miejscem przejęła natura.
Powiat wałecki potrafi oczarować swoim naturalnym pięknem i możliwościami. Niesamowite krajobrazy, świadectwa długiej, bogatej historii i przepiękna przyroda. Czego chcieć więcej? Ale przed nami jeszcze kilka atrakcji, a o tym więcej w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!